Witam po raz kolejny tego dzisiejszego dnia. Tym razem analiza euro-jena. <clears throat> Znalazłem zagranie. Uważam, że euro-jen będzie szedł teraz do góry. Z jakiego powodu? Po pierwsze, yy, mamy układ pięciofalowy w dół. Jedynka, dwójka, trójka. Ładnie ta trójeczka ma pięć fal w środku i jest rozszerzona, co widać, yy, weźmiemy Fibo Extension. O, trójeczka ma dystans do dwustu, ponad dwieście procent, więc jest ewidentnie rozszerzona. To nam mówi, że piątka będzie raczej na dziewięćdziesiąt pięć procent zwykła, a więc jej, skoro jest zwykła, to jej dwa zasięgi tutaj będzie trzydzieści osiem procent lub sześćdziesiąt jeden procent. Teraz czym jest ten prostokąt i czemu go tutaj narysowałem? Ano zobaczcie, to jest wysokość jedynki. Teraz wysokość jedynki, przepraszam, Elliott mówi, że przynajmniej dwa, e, impu-, przynajmniej dwa impulsy powinny być tej samej, e, odległo-, tej, tej samej długości. E, I teraz w momencie, kiedy, jeżeli tu nam się kończy czwórka, odłożymy tą odległość od końca czwórki, to piątka wychodzi nam mniej więcej w tym miejscu. Do tego zobaczcie, tutaj mamy bardzo silne, bardzo silne wsparcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo silny, silny poziom. Przechodzimy niżej. Tutaj według mnie zaczyna się piątka. Policzyłem to. Według mnie tutaj jest jedynka bardzo malutka, dwójka, bardzo rozszerzona trójka, czwórka i w tej chwili robi się piątka. I teraz spójrzcie, robi się na M trzydzieści dywergencja. Na razie ma trzy garby. Ja uważam, że powinno być co najmniej cztery. Czterogarbne dywergencje najładniej działają i z jakiego powodu? Ponieważ czterogarbne dywergencje jednocześnie tworzą piątą falę, która jest trójkątem. I tu się właśnie to robi. Jeżeli by to troszeczkę bardziej oddalić, to zobaczymy, że jest to trójkąt zwężający się. W tej chwili ten trójkąt, i to jest właśnie forma piątej fali w tym wypadku. Zawsze piątka, jeżeli ma formę trójkąta zwężającego się, to jest zazwyczaj połączona z dywergencjami. Teraz dlaczego właśnie cztery garby? Ano dlatego, bo w czterech garbach robi się pięć fal w tej piątce. Skoro tu nam się skończyła czwórka, to tu idzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, jeszcze musi iść piątka.
I jak ta piątka nam się wyrysuje, to wtedy dla takich super mega precyzyjnych ludzi, którzy mają czas i umiejętności, żeby to dobrze liczyć, można wejść na dole jedynki, a można poczekać, jak wyrysuje się tutaj shark, który odwróci nam, będzie formacją odwrócenia trendu i ten shark skoryguje się o pięćdziesiąt procent. Na razie nie mamy żadnej formacji odwrócenia trendu. Co więcej, brakuje właśnie jeszcze, jeszcze jednego garba i brakuje jeszcze jednej fali, znaczy w sumie półtorej, bo no, tu powinno troszeczkę pójść jeszcze w górę i, i w dół. Teraz ważna informacja, ponieważ kiedy piąta fala jest trójkątem takim zwężającym się, to po pierwsze, oczywiście no, czwórka może najść na, na jedynkę, więc te proporcje są, jakby te proporcje z fal są w tym wypadku wyjątkiem, że może czwórka najść na jedynkę, a po drugie, co ważne, w jaki sposób rozpoznać, że ta piątka to jest piątka i że jest ona trójkątem. Ponieważ jeżeli piątka będzie trójkątem e, zwężającym się, to wszystkie pięć fal, niezależnie czy to jest jedynka, trójka i piątka, w sensie impulsy, czy to są dwójka i czwórka korekty, wszystkie z nich powinny mieć w środku siebie również po trzy fale, a nie po pięć, tak jak zwykle. Czyli w piątce zwężającej się jako trójkącie yy, wszystkie fale mają po trzy wewnętrzne fale. Zobaczcie. Pierwsza fala, druga fala, trzecia fala. Pierwsza fala, druga fala, trzecia fala. Pierwsza fala, druga fala, trzecia fala. Pierwsza fala, druga fala. I teraz idzie nam trójka, trzecia fala. Stąd powinniśmy się odbić w dół, bo to jest górna granica kanału. I tutaj już powinniśmy gdzieś w tych okolicach, no to zaznaczę na wszelki wypadek, czasowo to ciężko wyliczyć kiedy, ale mniej więcej gdzieś tutaj powinna się zaczynać jedynka, która jest duża szansa, że uformuje nam, nam szarka. Spadnie poniżej tego dołka, więc tu ładnie by wypadało, żeby zrobić punkt C. I jeszcze szybka, szybki pomysł na take profit. Zmienimy kolor. Oczywiście take profit będziemy ustalali później, bo wszystko zależy, jak to się poukłada. Natomiast mniej więcej take profit brałbym do pięćdziesięciu procent tutaj i ładnie się to zgrywa ze średnimi. Gdzieś tu w tych okolicach te średnie dwie z D jeden, niebieska i czerwona, dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, spadną jeszcze w troszeczkę i tu się zrobi taki piękny węzełek trzech średnich, który uważam, że będzie świetnym wsparciem połączony z połową FIBO tego spadku. I to by było na tyle. Będziemy na bieżąco obserwowali, analizowali i podsumowywali. Do zobaczenia wszystkim moim słuchaczom.